Chwała Bogu, bracia i siostry. Dzisiaj standardowo schabowy z ziemniakami, także drugi list do Tymoteusza, trzeci rozdział, szesnasty i siedemnasty werset. Nic się nie zmieniło, mam nadzieję, że nikomu jeszcze się nie przejadł ten posiłek, ale postaram się już następnym razem ugotować coś innego. Tak więc drugi list do Tymoteusza, trzeci rozdział, szesnasty, siedemnasty werset. Całe pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Dzisiaj już ostatni z czterech elementów, nad, nad którymi się tutaj pochylam, czyli mieliśmy już wychowywanie w sprawiedliwości, wykrywanie błędów, naukę, a dzisiaj będzie o poprawie. Po grecku słowo poprawa to epanorot, epanorotsto, widzicie, jakie trudne? Epanorothosin, tak, bardzo trudne. Dosłownie oznacza to wyprostować i jest to słowo używane w sensie moralnym, w sensie etycznym. Chodzi o napomnienie kogoś, o poprawienie kogoś w takim właśnie sensie. Można by nawet zresztą powiedzieć, że wszystkie te cztery elementy, które, które były wcześniej, a więc nauczanie, wykrywanie błędów, wychowywanie w jakiś sposób y, są w temacie moralności, ale ja tutaj nie skupiałem się na tym, na tym aspekcie poprzednio, ponieważ język grecki raczej unika tautologii, czyli takiego powtarzania kilka razy tego samego, a więc skoro w tym aspekcie się skupiam na moralności, no to we wszystkich pozostałych trzeba się było skupić na czymś innym. Ale myślę, że choć Biblia jest najczęściej kojarzona właśnie z mówieniem o moralności, czyli właściwie mówieniem o tym, jak mamy żyć, no to się zgodzimy, że nie jest to jedyna pożyteczna rzecz, która z Bożego Słowa wypływa. Niemniej jednak to, to prostowanie życia moralnego pojawia się dość często, już jak pomyślimy sobie o dziesięciu przykazaniach na przykład, które są no, chyba jednym z najbardziej znanych fragmentów z Biblii, no to właściwie na dziesięć, sześć dotyczy takiego, wiecie, życia moralnego bezpośrednio odnoszącego się do, do relacji międzyludzkich, yy, którą właściwie w naszym kraju chyba wyznają wszyscy, no bo chyba każdy się z tym zgodzi, że, nie krad- że kradzież, zabójstwo yy, czy tam yy, cudzołóstwo to są po prostu rzeczy złe i z tym właściwie każdy człowiek, którego spotkamy na ulicy, by się zgodził. Natomiast wyznawanie tych pewnych wartości jeszcze nie oznacza, że wszyscy się do nich stosują. No i ten tutaj przykład z niekradnięciem jest bardzo dobry, bo to, że w Biblii jest napisane nie kradnij, to jeszcze nie sprawia, że ludzie przestają kraść. Nawet więcej, nasze państwo zabrania kradzieży i przewiduje za to kary i pomimo tego, że te kary są przewidziane, to nadal są takie osoby, które pomimo to decydują się kraść, a więc nie przestrzegają tych moralnych, tych norm moralnych i często taka krzywda kradzieży, no właściwie chyba nie może być inaczej, dotyka jakiegoś drugiego człowieka i to dla tego sprawcy jest już mniej istotne. Ostatnio jechaliśmy samochodem z takim kolegą i on mi opowiadał, że rozpoczął pracę w takiej firmie i zauważył, że osoba, która poprzednio pełniła funkcję w tej firmie, którą on teraz pełni, ona została zwolniona, że no najzwyczajniej w świecie mówiąc wyprowadzała pieniądze z firmy. No i tak zaczęliśmy się zastanawiać, on się zaczął zastanawiać, czy on powinien to zgłosić. No bo ten człowiek już tam nie pracuje, a z drugiej strony jakby tak zrobić, no to przecież mu się problemów narobi, może trafić do więzienia, może on ma rodzinę i dzieci, a ty mu życie będziesz utrudniał i go zgłaszał do szefa, przecież to są czasem poważne, e, poważne przestępstwa, nie? I, i wiecie, czasem kiedy, kiedy gdzieś wokół nas może dzieje się jakaś, e, jakaś niesprawiedliwość taka społeczna, która nawet prawnie jest gdzieś tam w Polsce zabroniona, to, to mamy czasem może takie poczucie, że gdzie ja się tam będę mieszał, gdzie ja tam będę teraz dzwonił i w ogóle coś robił i po co ja mam interweniować, przecież coś tam jeszcze temu człowiekowi się przez to stanie. Ale słuchajcie, Boże Słowo mówi w Izajasza pierwszym rozdziale, siedemnastym wersecie takie słowa. Uczcie się dobrze czynić, przestrzegajcie prawa, brońcie pokrzywdzonego, wymierzajcie sprawiedliwość sierocie, wstawiajcie się za wdową. Wdowy i sieroty to oczywiście przykład tych ludzi, którzy sami się nie mogą bronić. No tak jak człowiek, którego na przykład nie ma w domu, a ktoś go okrada, też się nie może sam bronić. I jeśli ty widzisz, że taki dom jest okradany, to trzeba zareagować, po prostu trzeba zareagować. I wiecie, oczywiście wydaje mi się, że tutaj celowo używam takiego trochę przerysowanego przykładu, bo wydaje mi się, że raczej nikt z was no, nie widuje na co dzień, że ktoś komuś przez okno wchodzi do domu, nie? Ale wiecie, jest wiele różnych krzywd, które czasami się dzieją za, yy, za ścianami bloków czy, czy gdzieś w okolicy i, i ludzie po prostu nie reagują, nie? Nie reagują, nie, nie zwracają w ogóle na to uwagi, a w Nowym Testamencie czytamy w Ewangelii Łukasza w szóstym rozdziale, w trzydziestym pierwszym wersecie, że Pan Jezus mówi, a jak chcecie, aby ludzie wam czynili, czyńcie im tak samo i wy. Czyli jakby ktoś wasz dom okradał, no to też byście chcieli, żeby sąsiad na policję zadzwonił, prawda? Nie, nie chcielibyście, żeby to zignorował. I wiecie, często kiedy, kiedy właśnie dochodzi do różnego rodzaju przestępstw, może nawet nie takich y, powiedzmy, gdzie ktoś tam komuś do domu przez okno wchodzi, to kiedy przyjeżdża policja, kiedy dochodzi do tragedii, kiedy się dzieje cała sytuacja, to okazuje się, że wszyscy naokoło wszystko wiedzieli, wszyscy wszystko widzieli, słyszeli, sytuacja miała miejsce lata, miesiące i nikt nigdy nie zadzwonił. Nikt nigdy nic nie powiedział. Nikomu nie przyszło do głowy, że w jakiejś sytuacji, kiedy odbywa się krzywda drugiego człowieka, to trzeba wziąć za telefon i trzeba zadzwonić, albo trzeba tam pójść i zareagować. Bo wiecie, to tak mówię o zadzwonieniu na policję, bo myślę, że to jest najprostsze, ale czasami po prostu, wiecie, trzeba wyjść ze swojego mieszkania, zapukać do mieszkania obok i powiedzieć: proszę pana, nie wiem, co pan tam robi tym swoim dzieciom, ale prosiłbym, żeby y, się pan jakoś zachowywał, bo to, bo to wygląda niebezpiecznie i jeśli jeszcze coś takiego się będzie dalej działo, to ja nie wiem, czy ja nie będę musiał gdzieś zadzwonić. I słuchajcie, ja wiem, że to może brzmieć drażliwie, że ty teraz idziesz do sąsiada i mu tam będziesz pukał do domu, ale słuchajcie, w naszym kraju zdarza się wiele sytuacji, gdzie dzieci są zakatowywane, gdzie małżonek jest zakatowywany i wiecie, ludzie, to się wydaje, że wiecie, że to się gdzieś tam dzieje w Polsce, potem oglądamy to w wiadomościach, ale tam też mieszkają jacyś zwykli ludzie. Pewnie jacyś chrześcijanie też. I wiecie, wcale nie jest powiedziane, że to się nie stanie jutro czy za tydzień w Cieszynie, czy w twoim miejscu zamieszkania. Nie stanie się, jeśli zareagujesz. I, i wiecie, przykro się słucha takich rzeczy, takich rzeczy w telewizji, ale gdzieś tam w swojej okolicy, na swoim podwórku możesz zapobiec temu, że komuś dzieje się realna krzywda. I powinieneś coś z tym zrobić. Trzeba reagować. Jak mówi apostoł Paweł w liście do Filipian w drugim rozdziale, w czwartym wersecie, niechaj każdy baczy nie tylko na to, co jego, lecz i na to, co cudze. I myślę, że ten werset dość dobitnie to, e, to wyraża. E, z moim e, znajomym, którym jechaliśmy samochodem, uradziliśmy, że oczywiście swojemu szefowi zgłosi to, e, powiedzmy, podejrzenie wyprowadzania pieniędzy z firmy, bo tak po prostu należy się zachować. I oczywiście, kiedy wiecie, kiedy takie napominanie, czy, czy taka jakaś nasza reakcja dotyczy takiej sytuacji społecznej, kiedy jeszcze wiesz, że za plecami właściwie każdy normalny człowiek by cię poparł, a do tego jeszcze masz za swoimi plecami prawo po prostu polskie, które mówi, że, że, że to, co ty komuś mówisz, to jest, to jest słuszne. To jest wszystko właściwie łatwe, a mimo to może nawet trudniej nam zwrócić uwagę, niż kiedy, kiedy nie dochodzi do krzywdy drugiego człowieka, Ale widzisz, że ktoś postępuje w jakiś sposób niewłaściwy, to wymaga wyprostowania, nawet jeśli w świetle prawa państwowego, no to nie jest przestępstwo. Ale też czasem mogą się zdarzyć takie sytuacje i często eh, mam takie wrażenie, że dla niektórych ludzi to wtedy to napominanie jest prostsze <laughs> niż jak, niż jak to dotyczy jakiejś takiej sytuacji, ale niestety efekty rzadko bywają lepsze, ponieważ wiecie, często ludzie niewierzący, kiedy może, może się wam zdarzyło kiedyś zwrócić im na coś uwagę, no to nie mają z Biblią tak zwanego powiązanego ładunku emocjonalnego, albo nawet jak czasem są ludzie wierzący, ale mają na jakiś temat inne zdanie lub najzwyczajniej nie chcą przyznać, że jest jakiś problem, no to po prostu takie napominanie nie spełnia swojego celu, no bo ty coś komuś mówisz, ale on tego nie przyjmuje. I to właściwie można by było powiedzieć, że to napominanie jest bezowocne w tej sytuacji. I tutaj ciekawym przykładem jest faraon. Jak sobie przeczytamy drugą księgę Mojżeszową, piąty rozdział, drugi werset, to wiemy, że tam Mojżesz przyszedł do faraona, powiedział, że ukazał im się Pan, że chce, aby, aby faraon wypuścił lud izraelski, żeby mógł mu złożyć ofiarę, a faraon na to rzekł: któż to jest Pan, bym miał słuchać głosu jego i wypuścić Izraela? Pana nie znam, a Izraela nie wypuszczę. I popatrzcie, tutaj faraon nie usłuchał, e, powiedzmy, jakiejś takiej napomnienia czy prośby Mojżesza. I właściwie, słuchajcie, do końca życia był zatwardziały, bo nawet kiedy wypuścił Izraelitów, to wiemy, że potem ich ścigał, nawet ich ścigał w rozstąpione morze, gdzie właściwie nastał jego koniec. Więc nigdy nie doszło do takiego jego nawrócenia, a myślę, że się wszyscy zgodzimy, że celem jakiegokolwiek napominania jest to, aby ktoś zmienił podejście, a nie po prostu, aby usłyszał, że to się tobie nie podoba. I, i trzeba by się było chyba zastanowić nad tym, jak praktycznie do tego podejść, kiedy widzisz taką sytuację, co wtedy trzeba zrobić, jak, jak podejść do tego napominania, jak gdzieś użyć tego, tego Bożego Słowa, które przecież jest pożyteczne do poprawy. I trzeba by było tutaj zacząć od Ewangelii Mateusza, siódmego rozdziału, pierwszego do piątego wersetu. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, albowiem jakim sądem sądzicie, takim was osądzą i jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. A czemu widzisz źdźbło wokół brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, a oto belka jest w oku twoim. Obłudniku, wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka brata swego.
Już tu kiedyś o tym mówiłem, ale zauważcie, że Pan Jezus w tym fragmencie nie mówi po prostu, żebyś nie był hipokrytą, jak komuś coś tłumaczysz i wtedy sądził tylko, jak ty jesteś czysty. On mówi, żeby w ogóle tego nie robić. Pierwszy werset brzmi: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. To jest dość jasna, e, jasne wyjaśnienie tego, jak należy tutaj postąpić. Dlaczego tak Pan Jezus mówi? No bo słuchajcie, troszeczkę tutaj zagrałem w inną stronę, ale myślę, że może ktoś się zorientował, że Boże Słowo nie służy do poprawiania innych, tylko poprawiania przede wszystkim siebie. Tak? Tam, gdzie jest napisane, że Boże Słowo, że całe Pismo jest natchnione do poprawy, to Boże Słowo ma na myśli do poprawy siebie. Do tego, żeby ciebie ono dotykało, nie? To jest jego przede wszystkim jego najważniejsza funkcja. I troszeczkę was tutaj tak wprowadziłem celowo w innym kierunku, żeby pokazać, wiecie, jak łatwo to poprawianie, czy to napominanie, czy prostowanie, można skierować do zewnątrz. A tymczasem ono przede wszystkim powinno iść do wewnątrz. Boże Słowo ma poprawiać moje życie, a niekoniecznie chodzi o to, żeby za jego pomocą e, poprawiać życie mojego brata. Nie do tego Boże Słowo jest pożyteczne. Ono jest pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości i dotyczy czytelnika. Boże Słowo musi mówić o moim postępowaniu i to jest najważniejsze, abyś nie tylko umiał zadzwonić na policję, jak ktoś kradnie, ale żebyś ty przede wszystkim nie kradł. Prawda? Yy, natomiast, no, jakby wiecie, nie zmienia to faktu, że dotknąłem już jakiegoś tematu i może warto by było trochę o tym porozmawiać. No bo też Boże Słowo coś o napominaniu mówi. Też znowu nie mówmy tak, że w ogóle Boże Słowo pomija ten temat, bo oczywiście tak nie jest. Ono najwięcej mówi o tym, jaki ja mam być, ale to nie zmienia faktu, że mówi też o upominaniu innych ludzi. To, to nie jest tak, że Boże Słowo ten temat pomija. I często chyba takim najważniejszym problemem, nad którym się zastanawiamy, to jest jak to zrobić, no żeby ten ktoś posłuchał. Bo chyba to jest, tak jak już powiedziałem wcześniej, najważniejszy cel napomnienia, to jest to, żeby ktoś posłuchał, żeby usłuchał. Nie? I tutaj jest ta druga rzecz. Słuchajcie, przeczytałem sobie taką historyjkę, która mnie w tym temacie bardzo zainspirowała. Może ktoś by powiedział taką bajkę Ojców Pustyni. To są takie, takie historie, które się nazywa apoftegmatami Ojców Pustyni. To są takie historie mnichów, którzy żyli na pustyni i oni różne, różne historie pisali na temat, na temat życia ludzkiego. I niektóre z nich mogą być trochę, powiedzmy, zabarwione takim elementem bajkowym, ale myślę, że jak posłuchacie, to zrozumiecie, zrozumiecie sens.
Kiedy Abba Makary mieszkał na pustyni, był tam jeden pustelnik, był tam jedynym pustelnikiem, a poniżej leżała inna część pustyni, gdzie mieszkało wielu braci, a starzec pilnował drogi. I zobaczył szatana w ludzkiej postaci, który zbliżał się, jakby miał przejść obok. Wyglądał, jakby miał na sobie bardzo podziurawiony płaszcz płócienny, a z każdej dziury zwisał mu dzbanuszek. Zapytał go starzec, dokąd idziesz? On odpowiedział, idę przypomnieć się braciom. Starzec zaś zapytał, a na co ci te wszystkie dzbanki? Odrzekł szatan, niosę braciom przysmaki. Starzec na to, aż tyle? Odpowiedział, tak, bo jeśli któremuś jeden nie smakuje, to mu podaje inny spośród tak wielu, na pewno przynajmniej jeden trafi mu do gustu. I to powiedziawszy, odszedł. A starzec siedział, siedział tam nadal pilnując drogi, aż póki diabeł nie powrócił. I gdy go ujrzał, zapytał go, czy dobrze ci poszło? Diab- diabeł odrzekł, jakże mi mogło pójść dobrze? Starzec zapytał, co się stało? A on na to, wszyscy srożyli się na mnie i nikt mnie nie przyjmuje. Starzec pytał dalej więc, nie masz tam żadnego przyjaciela? A diabeł odpowiedział, owszem, mam jednego. Ten przynajmniej mnie słucha i na sam mój widok odmienia się jak wiatr. Rzekł starzec, a jak się ten brat nazywa? Odpowiedział mu, Teopemptos. I to powiedziawszy, odszedł. Wtedy Abba Makary wstał i poszedł na dolną pustynię. Bracia dowiedzieli się o jego przyjściu i wyszli mu naprzeciw i każdy się przygotował, mając nadzieję, że to u niego się zatrzyma. On jednak pytał, kto na tej pustyni nazywa się Teopemptos. A gdy się dowiedział, poszedł do jego celi. Ten zaś przyjął go z radością, a gdy byli sami, starzec zapytał, jak tam z tobą, bracie? A on odrzekł, dzięki twoim modlitwom dobrze. Starzec pytał, a nie dręczą cię pokusy? A on na to, na razie wszystko dobrze, bo się bał wyjawić. Starzec rzekł, oto już tyle lat tu jestem i wszyscy mnie szanują, a mimo to mnie starego dręczy duch nieczystości. Odpowiedział mu Teopemptos, wierz mi, Abba, że i mnie także. Starzec więc po kolei opowiadał mu o innych przychodzących na niego pokusach, aż tamten wszystko wyznał. Wtedy mu poradził, czytaj Ewangelię, a kiedy przychodzi pokusa, nie patrz w dół, ale patrz do góry, skąd przyjdzie ci pomoc Pana. Po tych słowach starzec odszedł i powrócił na pustynię. I znowu pilnując drogi, zobaczył tego samego diabła i zapytał, dokąd to znów idziesz? A on odrzekł przypomnieć się braciom. I poszedł. A kiedy wracał, starzec znów go zapytał, jak tam bracia? A diabeł na to, źle.
Starzec znów go zapytał. Yy, przepraszam, starzec pytał go, dlaczego? On odrzekł, wszyscy są okrutni, a co najgorsze, to że ten nawet mój posłuszny przyjaciel już się odmienił. Nie wiem czemu. Nie tylko nie chce mnie słuchać, ale zrobił się gorszy od wszystkich. I przysiągł diabeł, że się tam już prędko nie pokaże. A to odpowiedziawszy, odszedł, zostawiając starca. Myślę, że wszyscy załapaliście tą aluzję, że chodzi tutaj o to, że starzec się przed nim otworzył. Nie? To jest w ogóle taki obraz, który tu jest pokazany, że bracia mieszkają, popatrzcie, w dolinie, więc starzec mieszka wyżej od nich, tak jest jakby na wyższym poziomie moralnym, byśmy powiedzieli, i on schodzi do nich, nie? Uniża się do nich. I, i w ten sposób chce kogoś, kogoś naprostować, albo może nawet w tej sytuacji prędzej byśmy powiedzieli, pomóc się mu wyprostować. I robi to w taki sposób, że otwiera się przed nim, że jest przed nim transparentny, nie udaje przed nim jakiegoś herosa i właściwie sam dzieli się z nim swoimi problemami. I ktoś mógłby może tak powiedzieć, że no, może i to jest mądre, ale to jest jakaś tam historyjka, no, no nie ma tego w Biblii, nie? Wiadomo, że jest. List do Filipian, drugi rozdział, trzeci do ósmy werset. I nie czyńcie nic z kłótliwości, ani przez wzgląd na próżną chwałę, lecz w pokorze uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie. Popatrzcie, tutaj nie jest napisane, że jak kogoś napominasz, to wtedy możesz się uważać za wyższego. Tutaj jest napisane, że zawsze masz patrzeć na drugiego tak, jakby on był wyższy od ciebie. I popatrzcie, werset dalej, to jest werset czwarty, który już czytaliśmy, on jest w tym kontekście. Niechaj każdy baczy nie tylko na to, co jego, lecz i na to, co cudze. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom. A okazawszy się z postawy człowiekiem, e, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Chcesz, żeby ktoś się przed tobą otworzył ze swoją słabością, to musisz umieć sam pokazać mu swoją słabość. Musisz umieć powiedzieć coś w stylu: jestem taki jak ty, ja też się zmagam. I wiecie, często mówimy o tym, że Pan Jezus, kiedy, kiedy przyszedł na ziemię, kiedy poszedł na krzyż, no to pokonał śmierć i zwyciężył zło i to jest wszystko prawda. Ale pomyślcie o tym, że w tamtej chwili wobec tych wszystkich ludzi, którzy go otaczali, Jaki obraz on pokazał? No, pewnej słabości, prawda? Ta, dla tych ludzi się wydawało, że on poniósł porażkę. Nie sprowadził tam trzech legionów aniołów, żeby wybili wszystkich tych, którzy z niego szydzili. Czy umiesz się uniżyć nie tylko przed Bogiem, ale przed bratem? Bo z pozycji siły możesz osiągnąć zewnętrzny efekt, ale nigdy nie zmienisz niczyjego serca. A tak jak cały czas mówię, celem przecież napomnienia czy wyprostowania jest to, żeby ten ktoś usłuchał. Taki jest ostateczny cel. I wiecie, tak mówię o tym, bo, bo może wam się to zdarzyło albo nie zdarzyło, że mieliście taki problem, no, że ktoś prawa polskiego nie łamał, ale robił coś, co w sumie nie wypada i wiecie, ja mam wrażenie, że ludzie się dzielą na dwie grupy, czyli na tych, którzy, tak to ja, ja należę do tej grupy, którzy wolą nic nie mówić, bo się boją, że to właściwie i tak nic nie da i, i, i trudno jakoś tak, wiecie, podejść do tego, żeby komuś wytłumaczyć. Czasem to jest takie e, stresujące, potem się owija w bawełnę i nic z tego nie ma. Albo drudzy, którzy przyjdą, powiedzą swoje i oni powiedzieli i idą do domu, nie? I, i czasem mam wrażenie, że gdzieś brakuje nam tego takiego, wiecie, punktu, punktu stycznego, którym jest po prostu to zejście do tego człowieka tam w dół. Czyli nie, nie zostawienie tego problemu, to jest mój problem, ale zejście do tego, do tego człowieka tam w dół i, i wyciągnięcie do niego, do niego ręki. Dlatego, bracia i siostry, pamiętajmy, aby umieć reagować na zło, na zło, które widzimy, które nas otacza, aby umieć na nie reagować, aby poprawę z Bożego Słowa kierować przede wszystkim do siebie, w swoją stronę i aby jeśli już musisz kogoś poprawić, to tak jak uczy Biblia, żebyś go wtedy uważał za wyższego od siebie. Amen. Pomodlę się na koniec. Aleluja, Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoje cudowne słowo. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że ono mnie przede wszystkim, Panie, prostuje, że ono mnie uczy o Twoich drogach, Panie, ale uczy mnie też, Panie, aby patrzeć i baczyć na to, co cudze, Panie. I tak, Panie, nie chcę być obojętny na zło, na krzywdę drugiego człowieka, które się dzieje wokół mnie, Panie, ale chcę być gotowy, Panie, zareagować, chcę być gotowy, Panie, ponieść może nawet jakąś szkodę, Panie, aby, aby uratować drugiego człowieka, aby zaprzestać, Panie, tej krzywdy drugiego człowieka. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że Twoje słowo też uczy nas, Panie, jak zawrócić kogoś ze złej drogi, Panie. Jak może pomóc się komuś naprostować, Panie, nie tylko siebie samego naprostować, ale też, Panie, pomóc komuś innemu w tym procesie, Panie. Dziękuję Ci za to, że Ty nam dałeś doskonały przykład, bo Ty się uniżyłeś, Panie, z samej góry dla naszego zbawienia, Panie, i dlatego, abyśmy my, Panie, mogli dzisiaj wieść inne życie. Dzięki Ci za to. Amen.